Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game Talisman Online. Wita się z wami... O i nie to. Nie, wita się z wami Sachir. I będziemy kontynuowali naszą serię. Chodzi o muzyczkę troszkę. Okej. Poza odcinkiem to tam sobie tylko podładowałem bronie czy asysty. No a tu będziemy dalej wykonywali nasze misje. O, jest z nami Koskowronek, a także nasz Pecio Sachir. No i będziemy dalej zabijali nasze stworki. Musimy zdobyć pięć Viper Blood Serum. Wcześniej było piętnaście do zebrania, a teraz zmienili, mamy pięć. Czyli całkiem przyjemnie, żeby nie można, żeby nie tak długo się zbierało. A zmniejszyli ilość zbierania, a normalny jest exp za to jak wcześniej, więc nawet bardzo dobrze jest. Mamy piętnasty level, co znaczy, że powinien być skill już. Jest dodatkowy skill. Zaraz go użyję i powiem, co to on robi. Na nim może. Jest to czwarty skill. Używam go, taki widać zielony. No jak widać, wolniej się porusza. Czyli hmm, jego pod, ruch tego potwora, czy tam, nie wiem kogo tam, może jest spowolniony o pięćdziesiąt procent. A to przydaje się, jeżeli nie chcemy, żeby do nas e, jakiś wróg podchodził tak szybko i zadał nam ciosa. Okej. To zaraz powinniśmy zrobić tą misję. Powinno być dobrze. Powiedz, że masz, masz. Okej. No nie bić go.
Tu idziemy dalej. Okej. Tu daliśmy, tu mamy kolejny quest. Tu ktoś nam daje team, ale my go nie chcemy. Chociaż mogliśmy przyjąć. No dobra. Okej. Tak, tu mamy tego questa, teraz tego robię questa. On, jak go zrobimy, to będziemy mieli peta na H P. Czyli będzie dodawał nam życie. Musimy tutaj zabić tych pięciu Sneak King Guard. I zabić tego bosika jednego, takiego mini. Tego, tego kolorowego. Tylko najpierw się uleczymy, bo nas zabije. Nie mam potków na manę? Mam. Ekstra. Tu mamy tego potka, co zrobiliśmy z, z tych kwiatków. A uleczę się jeszcze. Nie wiem, jak on tam będzie mnie bił. Tu widać jeden graczy o imieniu Z pisze do Underworld I love you. I wszyscy to widzą, którzy są obecnie online na grze. Ok, a my zabijemy tego bosika. Mam nadzieję, że mi się uda. No i się udało. Zabiliśmy go ze spokojem. No i teraz powinniśmy otrzymać peta. Peta, peta, peta. Peta jak tandeta. No i wbiliśmy level przy okazji. No i dostaliśmy peta pandę. Tutaj jest. Mogę go włączyć. Jak widać, nasz pet na manę uciekł, bo tylko można, można mieć jednego przy sobie. No i tutaj wszedł nam ten pet panda. Tutaj widać, że daje nam H P, czyli życie, o trzydzieści cztery więcej. No ale ja chcę tego na manę, bo mi bardziej mana się przyda, niżeli H P. Ok. Teraz mamy kolejną misję.
Właśnie. Teraz zrobimy pierwszy cave, czyli jaskinię. Tak, w tym odcinku będzie jaskinia. To nie jest taka trudna jaskinia, możemy dać sobie z nią radę spokojnie. Tu bierzemy quest do niej. No i wchodzimy do Bamboo Valley. Ok. I tutaj musimy zabijać stworki, czy tam wrogów, jak kto tam woli. Tu mamy questy do nich, musimy zebrać te stolen property. Nie wiem, jak to tam się wymawia. Ja nie jestem dobry z angielskiego. Okej. Musimy zdobyć tych aż pięć. Aż. Wcześniej było dziesięć. Tu idziemy na początek na dół. Ogólnie to do tych jaskiń nie ma mapki. <laughs> Nie ma mapki. No ale do niektórych tak jest. To jest, są zrobione. Może tak dla początkujących, żeby wiedzieli co, gdzie i jak, gdzie są, gdzie jest wyjście, że tutaj jest wyjście. No. Musimy zabić sześciu ich. Więc tylko tylu ich zabijemy. Nie potrzebujemy ich zabijać więcej. Pójdziemy dalej. Zabijemy tego gostka. I tu mamy już lurkerów. A może larker. Okej. Ich też trzeba zabić sześciu. Do questa oczywiście. No i tu trzeba spogadać z tymi N P C. Wystarczy prawy przycisk myszki na nich kliknąć. No i pogadamy sobie. To jest też do questa i tu otrzymujemy informację od Scotta. Scott. I to właśnie to on był. Tak właśnie przed chwilą zauważyłem, że na mapie też są, o, tutaj jest napisane, gdzie się znajdują. No i tak też można szukać, jeżeli ktoś by nie wiedział. Oj, to jest łatwy cave, no jak widzicie sami. Szybko, łatwo tutaj rozwalam.
Można od początku cave jaskini. Jeszcze nie ładowałem życia. Też powinienem kupić poty na życie właśnie. I tu mamy kolejnego leżącego. Z nim też pogadamy. No i zdobyliśmy kolejne informacje. Tu czegoś nie wzięliśmy, ok. No i będziemy ruszać dalej. Nie musimy ich wszystkich zabijać. No jeżeli jak ktoś chce mieć więcej expa, to to może zabić sobie ich. No ale mi to jest, nie jest potrzebne. To może broń ulepszę, bo wbiliśmy szesnasty level. Ok, tak na szybkiego, szybki punkt. Tutaj, wiadomo. Ja rozdaję tak, wy możecie rozdawać jak chcecie, nie? Ok, i tu mamy kolejny do zabicia. Tu jak widać jest po dziesięciu trzeba ich zabić. No to się akurat nie zmieniło. Ok, tu mamy kolejnego. I kolejnego, i kolejnego, i kolejnego. No niedługo będę musiał załadować to swoje życie, bo naprawdę już umrę. Może właśnie to zrobię teraz. Tak to chyba więcej nic nie mam. A nie, tu jest. Mam jeszcze te potki. O, te poty. Przy tych potach nie muszę siedzieć, żeby mi ładowało. No to są poty takie, takie zupki tak zwane. Mm, zupka chińska, mm, czerwona. Może kisiel, jak to woli. Mm, kisiel daje zdrowie. A to było niebieskie, a nie, to mana potion. Mm. To wygląda jak bąbelki jakieś. Mm, co jest niebieskiego i to i zjadliwego? Smerfy. Nie, to gargamel je. Krople wody może takie, o. Możemy i tak to nazwać. Ale my wolimy kisiel. Osobiście wolę kisiel. Jest lepszy niż budyń. Okej. My tutaj o kiślu, a tu trzeba zabijać. Tu już z kolejnym pogadaliśmy. On tutaj też jest na mapie. O, tutaj właściwie jesteśmy. O, tutaj jesteśmy. Tu jest nasz skowronek. Użyję sobie tego potka na życie. No i przez piętnaście sekund załaduje nam sto pięćdziesiąt H P. Co trzy sekundy po trzydzieści H P. Co trzy sekundy? pięć, pięć, no. Zgadza się.
Nie ma to tamto. Okej. No i zaraz skończymy nasz cave. Będziemy mogli spać. Ale żartuję. Nie pójdziemy spać. Jeszcze tego tu zabijemy. Ile nam zostało? Pięć tych Flying Centipede. Jeden. O, mana też już nam się traci. A jak tam nasz Sachirek? O, Happy siedemdziesiąt sześć, Expa czterdzieści sześć. Czyli od momentu, kiedy go zdobyliśmy, graliśmy nim czterdzieści sześć minut. No raczej był włączony czterdzieści sześć minut. Okej. Nie powinniśmy paść. No i miałem rację. Jaki ja dobry. No i tu mamy ostatniego, z którym trzeba pogadać, ale to zaraz się załaduje trochę tutaj co nieco. Co nieco, co, co, co. Tylko tutaj to też możemy załadować. Tak na szybkiego. Czk, czk, czk. O i mamy. Okej. Starczy. Mówiłem na szybkiego. Szybko rozdamy punkt. Tutaj, okej. <clears throat> I tutaj pogadamy sobie z nim. Ładnie. No i tu jeszcze tego zabijemy. No i będziemy mieli ten quest zrobiony. No i teraz został nam taki bosik. Ja tu przy okazji może swojego takiego peta przywołam. Drugiego, wilczek. Niby nic, ale może zawsze coś. Trochę pobije. Nie będzie źle. A idziemy na parę. Do ataku, wilczku. Fajnie. Nawet go nie zaatakował. Okej, i tu bijemy tego bossa. Bije nas po dwadzieścia pięć. Zaraz padniemy. Użyjmy tego pota. Można użyć go w walce. Tego nie można. Tego kisielu nie można użyć w walce. Wstyd i hańba.
No i zabijemy go. Hurra! Tu mamy to. No i to był koniec naszego, koniec naszej jaskini. Wychodzimy. Tu nam się załadowało i tu oddajemy questy. To był pierwszy, to jest drugi quest. Wbiliśmy level, a z tego questu, gdzie pogadaliśmy z N P C różnymi, otrzymujemy armor niebieski na osiemnasty level. Co jak wspaniale. Okej. I teraz idziemy pogadać jeszcze z pandą, bo też mamy do oddania misję. No ale to już zrobię po odcinku. Na razie to by było wszystko. Jak widzieliście, ten, ta jaskinia cave nie był taki trudny. Można łat-, z łatwością go zrobić. Powinniśmy, powinniście mieć te potki. One są w tym. A ja jeszcze tego nie użyłem. Tu już mam na manę. O. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.